Minecraft jeden dziewiętnaście The Wild Update został zapowiedziany szesnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, prawdopodobnie pojawi się w czerwcu bieżącego. Update ten jest głównie oparty na zmianie bagna, dodaniu nowych biomów, takich jak Deep Dark Caves, uaktualnienie tych, które są już w grze, na przykład Brzozowy Las, a także wprowadzeniu nowych mobów oraz najsilniejszego z nich w grze, nowego bossa, Wardena. Jest to mob, który ma największy damage w grze i najwięcej H P, ale więcej o nim później. Więc update do Minecrafta miał zawierać w sobie update podziemi, jaskiń, klifów, a także dodaniu Wardena. Niestety okazało się to za dużym wyzwaniem, dlatego update Caves and Cliffs został podzielony na dwie części, a nowy biom podziemny wraz z Wardenem przesunięty. Prawdopodobnie The Wild Update również może być podzielony na dwie części, także musimy się nastawić, że jest szansa, że nie dostaniemy wszystkiego, co zapowiedzieli w czerwcu. Cześć, hej, witajcie, z tej strony nequn. Jeżeli to oglądasz, to prawdopodobnie jesteś ciekaw, ciekawa, co czeka cię w Minecrafcie jeden dziewiętnaście. Jeżeli materiał Ci się spodoba, to nie zapomnij wpaść na moje socjale, które są w opisie. Materiał jest podzielony na rozdziały, które też są oznaczone w filmie. Myślę, że możemy zaczynać. Deep Dark Caves, biom, który miał się pojawić w Minecraft jeden osiemnaście, ale niestety okazał się za dużym wyzwaniem, dlatego musiał zostać przesunięty do następnej aktualizacji. Wiemy tyle, że będzie on się pojawiał na poziomie świata minus jeden i że będzie to najrzadszy biom jaskiniowy. Ostatnie aktualizacje dodały nam na przykład Lush Cave i z informacji od deweloperów Minecrafta biom Deep Dark Caves nie będzie nachodził na nie i wykluczał ich spawnowania. Wiemy też, że nie będzie się w nim pojawiać lawa ani inne źródła światła, a także nie będą się na nim respić zwykłe moby takie jak creeper, zombie i tak dalej. Starożytne miasta będą się pojawiać w nowym, wyżej wspomnianym biomie. Nie posiadamy dużo informacji na ich temat, ale wiemy, że pojawiają się tutaj nowe bloki. Sculk Block możemy przetłumaczyć wolnym językiem za blok, który się chowa, czai i jeżeli za nim podążymy, zostaniemy zaprowadzeni do struktury zamkopodobnej, która jest domem Wardena. dwudziestego siódmego stycznia dostaliśmy od deweloperów screeny, na których widać, że blok Sculk Catalystu potrafi rozprzestrzeniać sculk. Nad dziurą jest spawner jakichś mobów, więc możemy się domyśleć, że za pomocą expa możemy rozrastać nowe bloki. Dodatkowo dostaliśmy informację, że nie mamy co się martwić, jeżeli zostawimy catalyst w bazie, ponieważ nie rozrasta się on na bloki craftowane przez gracza. Blok ten będzie miał parę rodzajów, ponieważ oprócz standardowej wersji dostaniemy również bloki, które mają nas wykryć i zlokalizować, co ma zawiadomić Wardena i nasłać go na nas. Od deweloperów wiemy, że głównym celem gracza wcale nie jest zabicie danego bossa, który ma być ogromnym wyzwaniem, a ograbienie miasta, ponieważ będą w nim skrzynki, w których ma być specjalny loot. Jaki? Tego na tę chwilę nie wiemy, ale wiemy, że te itemy będą miały specjalne właściwości i nie spotkamy ich nigdzie indziej.
Na bagnach nigdy nic się nie działo. Mieliśmy tam po prostu inny kolor trawy, czasem się pojawiła wiedźma lub slime i nawet nie posiadaliśmy innego rodzaju drewna. Od następnej aktualizacji na bagnach będzie nowy rodzaj drzew. Będzie nim mangrove tree, czyli coś, co po polsku nazywa się namorzyny lub po prostu mangrove. Sadzić te drzewa będziemy mogli na lądzie, jak i pod wodą, a na drzewach będą rosły owoce. Pojawiają się tam nowe moby, takie jak żaby, kijanki czy świetliki, które będą oświetlać nocą bagna. Na biomie tym będzie nowy blok, blok błota. Może on zostać stworzony poprzez użycie butelki z wodą na zwykłym dircie. Z błota będzie można robić cegły, które osobiście mi nie podpasowują, ale zobaczymy z czasem, może zmienię zdanie. Prawdopodobnie bagno otrzyma swoją własną wioskę, tak jak jakiś czas temu dostaliśmy wioski, na przykład na biomie zimowym czy pustynnym, które się wpasowują w otoczenie, w którym się znajdują. I według mnie one pasują do Minecrafta idealnie. Tak teraz na bagnie będą wioski właśnie z cegieł z błota. Mamy już w plikach potwierdzenie przez tekstury villagerów, którzy mają zamieszkiwać owe wioski. Las brzozowy również ma dostać parę zmian. Dostaliśmy zdjęcie koncept artu, na którym widzimy parę kluczowych elementów. Drzewa prawdopodobnie będą teraz posiadać gałęzie i jakieś grzyby, co na pewno doda fajnych kolorów i wyróżni ten biom. Na ziemi będą się pojawiać kłody, czyli coś, co jest w sumie dość logiczne i dziwne, że tak późno zostało dodane. Widzimy też mnóstwo rodzajów kwiatów, więc powinniśmy też dostać ich jakieś nowe rodzaje. Na drzewie również jest ul, co może być po prostu dekoracją obrazka, a może sugerować, że na tym biomie będzie się pojawiać więcej pszczół, które uwielbiają kwiaty, a tych tutaj nie brakuje. Mob wybrany przez nas, czyli przez społeczność Minecrafta. Został on zwycięzcą ankiety. Główny zamysł tego moba jest taki, żeby pomóc graczu. Po wręczeniu mu przedmiotu pójdzie szukać na załadowanych chunkach naszego świata i temu, któremu wskazaliśmy. Co ważne, nie bójcie się, nie będzie on wam kradł niczego ze skrzynek, a tylko podnosił to, co leży na ziemi. Będzie mógł przynieść stack itemów, czyli jeśli damy mu dirta, to przyniesie nam ich sześćdziesiąt cztery, a gdy perły Endermana, to przyniesie ich nam tylko szesnaście, ponieważ posiada on tylko jeden slot. Mob ten kocha muzykę, dlatego oddać nam zdobyte itemy będzie mógł tylko przy noteblocku. Na razie nie wiadomo, jak ten mob będzie się spawnił lub jak go będzie można stworzyć, jeśli będzie można. Przeczytałem gdzieś, że jest szansa, że będzie to odnowiony las brzozowy, który będzie teraz się prezentował majestatycznie i kolorowo, także jakiś sens w tym może być. Nie bez powodu go odnawiają. Osobiście nie do końca jestem przekonany do tego moba i nie widzę w tym większych korzyści, bo na przykład można by go używać do zbierania itemków z farm albo mobów, które spłonęły o poranku, ale jeżeli widzieliście już jakieś fajne pomysły albo wy je macie, to możecie napisać w komentarzu. Warden to nowy boss, który wprowadza dużo świeżych mechanik do gry. Jest to pierwszy mob w grze, który będzie ślepy. Poruszać się on będzie za pomocą słuchu. Jeżeli wydamy jakiś głośny dźwięk, to rzuci się na nas. Można nim manipulować, na przykład rzucając śnieżkę lub strzelając z łuku. Mob ten podąży, żeby sprawdzić, co wydało ten dźwięk.
Pomagać mu w lokalizacji nas będą nowe bloki, o których już wam opowiadałem. Mob ten jest o tyle ogromny, że wielkością nawet pokonuje Iron Golema, co wygląda naprawdę przerażająco. A najbardziej straszną rzeczą jest to, że nawet mając netherite'ową zbroję, Warden zabija nas na dwa ataki. Oprócz tego posiada on dwieście pięćdziesiąt serduszek życia, a dla porównania Spok Endu ma ich tylko sto. Gdy bloki nas wykryją, dadzą sygnał Wardenowi, a ten wynurzy się spod ziemi, szarżując na nas. Gdy Warden będzie blisko nas, będziemy słyszeć bicie serca, co może zmrozić nam krew w żyłach. W jego obecności dostaniemy nowy efekt w grze, czyli Darkness, który sprawia, że mamy ograniczony poziom widzenia. Jedynym sposobem na ominięcie go jest skradanie się. Warden nie jest w stanie zlokalizować nas, gdy będziemy poruszać się kucając. Mob ten ma taką słabość, że będzie on palił się od słońca tak jak inne moby, ale wątpię, że to nam pomoże, zważając na jakim poziomie jego jaskinie się spełnią. Oprócz tego posiada on też Knockback Resistance, więc odepchnąć go też nie będziemy mogli. W internecie znalazłem parę ciekawostek o tym mobie. Miał się nazywać Stalker i Hollowed. Ta druga nazwa miała być inspirowana prawdziwą chorobą, trypofobią, która w skrócie polega na nadmiernym strachu przez wielką ilość dziur. Boss miał mieć dziury w sobie, z których wystaje białe mięso, ale deweloperzy uznali to za zbyt brutalne i się z tego musieli wycofać. Trwa praca nad mechaniką niszczenia bloków lub czegoś w tym rodzaju, ponieważ prawdopodobnie nie będzie można użyć sposobu, który działa na Iron Golema, czyli zbudowaniu małego pilaru i zabijaniu moba z bezpiecznej pozycji. A gdy pomyśleliście, że mikstura niewidzialności może być rozwiązaniem, no to niestety to też na niego nie zadziała. Żaba to mob, który będzie głównie zamieszkiwał bagna. Najciekawszą rzeczą jest to, że będzie miał różne ubarwienia, zależnie od biomu, na którym się znajduje. Płaz ten może mieć aż trzy różne kolory. Zwykły, zimowy i tropikalny. Mob będzie potrafił wysoko skakać i szybciej pływać. W grze mamy łańcuch pokarmowy, tak jak na przykład wilk zjada owce, tak żaba będzie polowała na świetliki. Lubi też małe magma cuby i po zjedzeniu ich wypluwa blok, który będzie miał różne wersje kolorów i będzie to kolejny blok w grze służący do oświetlenia. Warto wspomnieć o naprawdę dobrej animacji moba i dźwiękach, jakie wydaje. Będzie to dawało niesamowity klimat, gdy będziemy po prostu przechodzić przez bagno na przykład nocą. Kijanka. Tutaj nie trzeba się jakoś rozwijać, będzie to mała wersja żaby, która będzie mogła żyć tylko w wodzie i gdy znajdzie się na lądzie po jakimś czasie umrze. Będzie występowała w grupach i będzie można złapać je do wiaderka z wodą, tak jak ryby, i przenieść gdzieś, co da jakiś sposób na robienie farm. Świetlik, tutaj nie ma co się rozdrabniać, będzie to najmniejszy mob w grze, który po prostu sobie będzie. Występować on będzie tylko na bagnie, głównie nocą, chociaż pewnie zacznie się pojawiać już pod wieczór. Dzięki nim noce na bagnach na pewno będą o wiele żywsze. No i jest przede wszystkim jedzeniem dla żab.
Łódka ze skrzynką. Dzięki namowie graczy do Minecrafta w końcu trafi opcja posiadania skrzynki na łódce, co sprawi, że podróże poprzez morze staną się o wiele prostsze, a co za tym idzie transport itemów wodą. Wielu graczy od dawna prosiło o to Minecrafta i chyba w końcu nas wysłuchali. Oprócz wioski bagiennej jest też mowa o specjalnej wiosce dla biomu dżungli, a także o wiosce na biomie łąkowym. Ponieważ na takowym jest na razie tylko wioska, która jest równie dobrze występująca na biomie równinnym, także będzie trochę to inna odmiana, ale mam nadzieję, że się nie zawiedziemy. A co do dżungli, to jest to praktycznie pewne, ponieważ to też zostało wykryte w plikach, tak samo jak do bagna. Sculk Sensor, nowy blok z Deep Dark Caves, będzie miał również swoje zastosowanie w Redstone'ie i będzie mógł służyć jako alarm. Jeżeli są to jakieś świry z Redstone'a, to możecie napisać w komentarzu, do czego byście go użyli. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu, jakie zmiany chciałbyś, chciałabyś zobaczyć w następnych update'ach Minecrafta. Według mnie fajnie by było zobaczyć coś jeszcze zmienionego na pustyni, ponieważ ten biom jest strasznie płaski i na pewno ma jeszcze tutaj duże pole do popisu. Każdemu, kto się wypowie w komentarzu, przypnę serduszko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i zostaniecie na kanale na dłużej, bo w planach jest więcej takich materiałów. Za ewentualne błędy przepraszam, ale pamiętajcie, że na razie to tylko informacje, które posiadamy z kanału Minecrafta oraz od deweloperów, ponieważ wersja ta oficjalnie jeszcze nie wyszła i niektóre rzeczy mogą się zmienić. Trzymajcie się, cześć!